Dokładnie rok temu, kiedy kończyła się moja ponad 22-letnia przygoda z doradztwem podatkowym w Wielkiej Czwórce, chciałem i byłem przygotowany do tego, żeby zacząć budowę swojej grupy doradczej. I zdarzyło się tak szczęśliwie, że dzięki osobom związanym z Kongresem Biur Rachunkowych udało się pozyskać pakiet umów na księgowość i od tego się zaczęło. To był pierwszy krok, to była relacja, zaufanie, połączone oczywiście z kompetencjami osób, z którymi współtworzę tą grupę. Dzięki temu, że można wymienić swoje doświadczenia, można wesprzeć się wspólnie w gronie ekspertów. Nie wszyscy są specjalistami w dziedzinie IT, nie wszyscy są specjalistami w dziedzinie rachunkowości lub prawa, doradztwa. Stworzenie grupy TwentyTwenty, której jestem współwłaścicielem i współtwórcą, pozwoliło nam pomagać małym i dużym klientom w rozwiązywaniu ich problemów, ale też pokazało, że można współpracować w ramach branży, dając swoje pewne komplementarne usługi i korzystając z efektów synergicznych. Można dzielić się klientami i można dzielić się projektami, można to przekazywać, można dzielić się wiedzą i przede wszystkim kontaktami. Zapraszam do wspólnego panelu i wspólnej dyskusji, zastanawiania się, jak można nasze wspólne biznesy doradcze rozwijać i pomagać klientom.